Okej, trzy, dwa, jeden, start! Dobra, siemanko, cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku gier z żółtego kartridża. Dzisiaj e, zagramy sobie w gierkę Adventures of Lolo. Ja od razu uruchomię tutaj, zobaczcie sobie, co to jest za gra. Bardzo fajna gierka, pierwsza, którą uruchomiłem, wylosowałem z katalogu po prostu i e, dokładnie to trafiłem na trzecią część Adventures of Lolo trzy. Ale mówię, kurde, ja lubię zaczynać, wiecie, od pierwszej części, więc znalazłem, że właśnie są jeszcze dwójka i jedynka, więc zaczniemy sobie dzisiaj od pierwszej części. Jak widzicie, tutaj jesteśmy tą niebieską kulką yy, i porwali naszą różową kulkę, to jest jakaś tam księżniczka i właśnie zły jakiś tam oczywiście czarnoksiężnik porwał naszą yy, tutaj księżniczkę. Tak jest przynajmniej w opisie napisane, no i musimy ją oczywiście uratować. Mamy pięćdziesiąt z tego, co wyczytałem, plansz do przejścia. Jest to taka gierka logiczno-zręcznościowa. Bardzo fajna, taka urocza zrobiona. Przeszedłem sobie dosłownie jeden level, także sobie zapoznałem po prostu razem wspólnie generalnie na czym ta gra tutaj polega. Widzicie, idziemy do tego zamku właśnie tego czarnoksiężnika. Kurczę, ja się nie, nie przestanę zadziwiać, jak fajne gry są na tego, kurczę, Pegasusa tak zwanego, nie? U nas w Polsce, naprawdę, no kurczę, ja tak kojarzę, właśnie mówiłem już kiedyś, to Tanki, Mario i, i Kontra ewentualnie, to są trzy takie standardowe gry, ja swojego Pegasusa nie miałem, yy, yy, miałem jedynie pożyczonego od kolegi i właśnie teraz odkrywam te wszystkie, kurcze, gierki, to naprawdę masakra są, jakie niektóre są te gry świetne. Dobra, tak czy inaczej, mamy, jak widzicie, planszę, tutaj tak, nic nie możemy robić, e, tutaj jest skarb, właśnie ten skarb w każdej planszy musimy odkryć, a żeby to zrobić, musimy wszystkie tutaj wyzbierać rzeczy na planszę. Teraz tak, to nam da z tego, co właśnie już widziałem, strzelanie. Jak strzelimy w tego gościa, on się zamieni w takie jajo i będziemy mogli dojść tutaj. To nam właśnie spowoduje, że otworzy się nam ten skarb, tutaj mamy perłę i teraz tak, jeżeli tą perłę zbierzemy, to otwiera się nam przejście do następnej planszy. I to jest wszystko, co ja wiem na temat tej gry. Doszedłem do tej planszy, mówię, ok, nagrywamy. Gierka jest po prostu świetna, chce się grać, jest fajna, logiczna, nie trzeba się spieszyć, a te szare komórki można od czasu do czasu troszkę rozruszać. No jest przede wszystkim pięknie zrobiona, kurczę, no super graficznie zrobiona, elegancko, muzyka sobie przegrywa, świetna sprawa. To, to, yy, tak, nie mamy tutaj strzelania, możemy tylko zbierać właśnie te serduszka, dobra, to zbierzmy. Ja tutaj widzę, że jakieś są posągi chyba, albo coś, tylko zobaczę, czy na start, a na selekcie zabije nas, dobra, ja sobie tutaj oczywiście cofnę z powrotem.
Nie wiem, dlaczego nas zabija. Może jak się po prostu gdzieś zagubimy, w sensie, wiecie, zablokujemy w tym sensie, o to możemy się zabić po prostu, żeby planszę zestartować. Co jest bardzo dobrze, no bo kiedyś nie było, właśnie nie wiem, jak to jest ta rozwiązane nawet, czy to są save'y jakieś. Ale nie, chyba hasło było tam na początku, z tego co tak kojarzę. Ja tak zagadałem to, ale chyba był zes... można było hasło pisać. Okej, czyli te nam będą strzelać, jak będziemy przechodzić koło nich i jak już są aktywne. Z tego co wiem. Kurde, ja muszę kiedyś taką grę zrobić. Jeszcze nigdy w życiu nie zrobiłem gry takiej, prototypu, w sensie nawet gry takiej zręcznościowo-logicznej. Kiedyś muszę zrobić. Typu właśnie Boulder Dash na przykład, albo Robo, albo to. Mnóstwo takich gier, wiadomo było. Dobra, to możemy przesunąć. Ja to mogę, aha, mogę dwa razy strzelę, to mogę to całkowicie wytegować. Teraz tak, te drzewa to ja nie przejdę tymi drzewami, bo ja nic nie mogę z nimi zrobić. Tego zielonego potworka, a widzicie, tam się odradza ten, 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 ta, ta, ten smoko, smoko dżownica uśmiechnięta się odradza. Czekaj, zapiszę. Aha, ja nie mam strzelania. Co ja tu zrobiłem? Co to usnął teraz? Co on to robi? No nie mam strzelania. No i co, muszę e, poczekać tu? Czy co? Bo ja się tu nie dostanę więcej. Czekaj, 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 bo coś tu jest nie tak. Co tu jest grane? E, bo ja się tu, tutaj nie dostanę, tu mam drzewo, tu się nie dostanę, tu mam drzewo. Ja zobaczymy, czy on będzie się w ogóle w stanie tyle cofnąć. Jakby co, to wczytam sobie. Okej. Dobra, tutaj zapiszę. Co on to, co on to robi? A bo on jak chyba... Aha, dobra, bo on jak mnie dotknie, to usypia. Okej, to to jest... Nie rozumiem, na jakiej zasadzie to działa. Myślałem, że mnie zabije. A on usypia jakoś, to nie wiem, czy to jest przeciwnik? Aha, no w tym sensie to jest przeciwnik, no że właśnie nam może zablokować ścieżkę, no. To w tym sensie to jest przeciwnik, tak? Aha, czyli trzeba po prostu myśleć, żeby uciekać do jakiejś takiej przestrzeni gdzieś, gdzie możemy go zblokować, ale ten, dobra. Tak, co to jest? To nic nie mogę z tym zrobić. Te czachy to są, widzę teraz, dobra. To mogę przesuwać to zielone, ale to e, chyba nie mogę tego... Teraz. Bo jak ja to przesunę, to mi to nic nie da zupełnie. Dobra, zapiszemy. Czekaj. Bo to nie, ja nie mogę tu nic zrobić. Nie mogę tego jakby zabierać. No nie mogę. No to czekaj, to ja to cofnę, bo to jest... Yy, hmm.
Nie wiem, czy te zielone jakoś się niszczy. No dobra, wyzbierajmy najpierw te, które są, kurczę, na pewno do zebrania, prawda? Czyli tak, te dwa. Mamy dwa, teraz mamy te strzały, prawda? Czy ja tym strzałem mogę rozwalić czachę? Mogę rozwalić czachę i ja mogę go przenieść gdzieś, nie? Bo to nam właśnie da, że... Dobra, wczytaj mi to. Bo tą czachę, że ja rozwalę, to mi nic nie da. Yy... Czekaj, czy ja mogę tu strzelić? Mogę, ale to mi też nic nie da. W tego? Tego nic mi to nie da, okej. A w to zielone jak strzelę? To też mi nic nie da, dobra. Czy ja mogę przestrzelać? Nie mogę przestrzelać przez zielone. Czekaj, bo... Tak, aha, dobra. I teraz raz, dwa. I teraz mogę zabrać te. Okej, to nam uruchomiło to. Czachy zaczęły się ruszać. Okej, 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 okej. Także uciekamy. Uciekaj! Ej! God damn it. No dobra, zginęliśmy, zginęliśmy, zaczynamy od początku. Dobra, nie będziemy zaczynać od początku, bo tu nie ma czasu na to. Mamy rok dwa tysiące dwadzieścia cztery, nie ma czasu na takie dłużyzny. Aj, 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 aj. Kurde, czekaj, bo, bo on mnie złapie od razu, to jest, to jest bez sensu. Chyba że ja będę musiał zblokować tymi zielonymi. No ale jak? No właśnie, on będzie tam niby leciał coś tego. Oj, to jest cholernie trudne, ja pierdzielę. Bo on mnie tu zabija, jak ja tu wejdę, nie? Aha, nie, dobra. Na szczęście one wszystkie zniknęły. Dobra, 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 dobra. Ale to już jest ciężkie bardzo. Powiem szczerze, że to już jest ciężkie. Dobra, zapiszemy. Co my tu mamy? Jakieś mordy dwie. Uśmiechnięte. Generalnie gra jest uśmiechnięta, taka wesoła. No i fajnie, nie? Wiadomo, że tu się wiele godzin spędzi. Więc fajnie, że tak jest. Wesoła sobie muzyczka przegrywa. Jest też wersja tej gry, wyczytałem na Game Boya, nie? Bo na N E S-a właśnie są trzy części. Na Game Boya jest też jedna. Czekaj, czekaj, bo się... Yy, odwrotnie muszę to zrobić właśnie. Także też jak kiedyś by się, kurde, wylosowało. Ale on mnie chyba nie zabija. Bo on mnie chyba dotknął, co? Mi się wydaje, że mnie nie zabija, no ale pewności nie mam stuprocentowej. Dobra, są schody. I tutaj co, wejdziemy gdzieś na jakieś wyższe piętro, tak? Czyli to piętro mamy pięć, aha, piętro drugie, congratulations, uh, this is not the end of the battle. No wiadomo rzecz. Dobra. Ja mam drugie piętro, no coś tu się pewnie zmieni. Tutaj jak widać właśnie to jest fajne, że tu co planszę jest coś nowego. I coś nam się zmienia zawsze. Okay, ten sobie w takim razie, okej, on nas nie goni. Tyle dobrze, że nas nie goni.
Dobra, pierwsza pra- plansza prosta na zachętę. Coś tu mamy, jakieś coś. Aha. To było, co to było? Na podpuchę zrobione? Co to było zrobione? Czemu mnie to zabiło? Aha, on będzie strzelał od razu, jak ja będę chciał zabrać go. A to ciekawe dziadu, no. Dobra, to a czy mogę zabrać iść tak... A, nie mogę. Nie mogę go zabrać. Aha, dobra, czekaj, czekaj, bo to już jest faktycznie na pomyślenie. Ja te muszę zblokować w ten sposób i teraz ja będę mógł go zabrać, tak, bo to mi nic nie zrobi. Dobra, tu się zaczyna już na takie myślenie właśnie. I tego. Aha, dobra, bo on w każdą jedną stronę, jak ja przejdę. Okej. Nie tylko jak zbieram, tylko on po prostu jak ja jakby przekroczę jego tor widzenia, to on będzie mi chciał kill him. Yy, ale czekaj, jeszcze raz. Czy ja mogę te zebrać? Nie mogę, czyli on przez drzewa strzela, dobra. No ale ja mogę zakryć je tylko wyżej, nie? W ten sposób. I będę się mógł dostać i do tego, i do tego, tak? Czekaj, nie tu. O, tu. I pyk. I pyk. Bara bing, bara bum. I bang. Idziemy po, po perłę. I wychodzimy dalej. Cyk, dobra. Nie wiem, jak to będzie, czy nam gra, kurde, da, będzie dawała w takim razie, skoro są te hasła, bo tu nie daje haseł, nie? Z reguły dawała tam hasła po planszy, jak się przeszło. Być może tutaj się dostaje... No właściwie kiedy się by miało dostawać? No w zasadzie to nie wiem kiedy. Jak, jak zginiemy, to już nie bardzo jest sens. Nie wiem, jak to działa dokładnie. Dobra, czekaj, jak mnie ten zabił, bo ja se... On mnie od razu jak ja wejdę, ten, dobra. Eee... Aha, dobra. Właśnie teraz zobaczymy zaraz, czy będzie miał jakiś tor widzenia, czy coś takiego. Czekaj, jak ja na przykład wejdę tu i tu się schowam. I teraz... Aha, i tutaj właśnie nie mogę. Tak? Kurde. Czekaj, czekaj. Tu się mogę schować, a jak on będzie po drugiej stronie? A nie mogę, bo on mnie zablokuje teraz. Dobra, bo mnie gra blokuje wtedy w tej pozycji. I ja już się nie mogę ruszyć. Czy ja mam strzały? Nie mam strzałów żadnych. Kamieni nie mogę przesuwać. No mam te tutaj, te zielone, ale te zielone... Aha, ja mogę, dobra. Ja mogę te zielone... Właśnie ja muszę zrobić tak, jak to właśnie wymyśliłem wtedy. Bo ja właśnie zapomniałem, że ja tu mogę wchodzić na ten skarb. Dobra, to mi ułatwia sprawę.
Tylko tutaj będziemy musieli to obejść naokoło. Dlatego, że on nas od razu ustrzeli. Diobył. Diobył nas ustrzeli od razu. I cyk, dobra, mamy tą perłę. Dobra, mamy to. I spieprzamy stąd. Okej. Dobra, zapiszemy. Teraz tak, tutaj jest tak, jeden ten snake, jeden biały i dużo do zebrania tych. Teraz ja muszę sprawdzić, czy ten mi coś robi? No właśnie, on mi nic nie robi, on jedynie się blokuje. No właśnie, jego jed... A, i w ten, dlatego tutaj jest ten właśnie do resetowania. Bo jak zblokujesz sobie sam drogę, to ten. No to trzeba właśnie zresetować cały level, nie? Dobra, to... Coś mam power jakiś, okej, mam jakiś power. Aha, jeden power mam, mogłem zniszczyć jedną... Yy, jeden kamień. Okej, czy tu jakieś widzę, że trzy powery są. Generalnie. To od, yy, wiel... od tego w zależności ile będziemy mieć po prostu zebranych tych serc, to, to, to prawdopodobnie będzie mieć różny power. Dwa. I teraz tak, tu jeden i tu jeden, dobra. Spoko. Kurde, fajna gierka. Podoba mi się. Nie jest jakaś super trudna, nie trzeba tu nie wiadomo jak kombinować, tylko sobie można przechodzić całość. Pewnie w godzinkę podejrzewam można przejść całość. Podoba mi się. Bardzo fajna gierka. Tu jest ten koleś, tutaj jest jakaś strzałka power. Czekaj, zapisz to, co ja to mogę? A nie, nie, nie. A prawdopodobnie, że to tylko w tą stronę będziemy mogli przejść. A po tym mogę chodzić? Mogę. No dobra. No to czekaj, co, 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 co? To ja go... A mnie zabije, no. Czekaj, bo to... Eee... E, zaraz, bo ja już nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Tego mam zabić. Za szybko, za szybko łazi, żebym ja go mógł zabić. No dobra. Zabiję go coś. Mam tu jakiś power chyba, tak? Kurde. Aha, dobra. I teraz mogę sobie zmienić kierunek. Eee... Dobra, to nam uruchomiło to. Aha, świetnie. Ej, no to jak to ja to miałem zrobić? To jest jakaś masakra. Akurat gadałem, że proste levele, no to widzę, że tu już się zaczyna bardzo trudny level.
Właśnie jedyny ból tych gier, znaczy z dzisiejszej perspektywy, bo kiedyś to się inaczej patrzyło, bo po prostu niczego innego nie było, ale z dzisiejszej perspektywy, jak ja miał właśnie zginąć, to widzę, że mam dwa życia i musiałbym znowu całe dwadzieścia minut grać, żeby znowu dojść i mieć próbę przejścia tego, to jest właśnie ten ból, nie? Znaczy, no wiadomo, no te gry były króciutkie, więc to z tego względu to było, że no, tworzenie gier generalnie kiedyś było dużo dłuższe i trudniejsze i w ogóle wiadomo rzecz, niż dzisiaj. Dlatego to tak właśnie było, no ale mówię, no z-, jeśli chodzi o granie z dzisiejszej perspektywy, no to właśnie tak to wygląda, nie? Dobra, ja myślę w sumie, że tutaj wystarczy, bo tutaj już trzeba naprawdę się skupić i zastanowić, jak to generalnie zrobić, a gra już jest tutaj, ten level przynajmniej bardzo, bardzo trudny. No ale gierka mi się bardzo podoba, myślę, mam nadzieję w sensie, że kiedyś trafię na tą dwójkę, na tą trójkę, jak tam będę scrollował katalog, mam czternaście tysięcy plików tutaj <laughs> z tymi grami na, na Pegasusa, także jest czego wybierać. Generalnie kiedyś się trafi, to zobaczymy sobie, jak wygląda dwójka i trójka, może to jest wersja kiedyś na Game Boya. Dobra, piszcie też, czy gierka wam się podoba, czy graliście dalej, a ja was tutaj pożegnam. Także z Bogiem, z Jayem, do następnego, cześć!